Siema, siema, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Remont mojej makiety. Dzisiaj będziemy robić betonowy płot z tektury. Czy mi się uda? Za chwilę się przekonamy. Zapraszam do oglądania. Na giełdzie w Sosnowcu wypatrzyłem betonowy płot kartonowy. A że kosztował tylko 8 zł, to podjąłem wyzwanie. Potem w domu doszedłem do wniosku, że zrobiłbym to sam. Ale skoro kupiłem, to przynajmniej nie muszę mierzyć, tylko powycinam poznaczone linie. To zaczynamy. Przy wycinaniu kartonu polecam założyć nowy nożyk, żeby nie był tępy, bo po paru ruchach zaczyna szarpać materiał. Nie naciskamy mocno, wystarczy parę razy przejechać po kartonie i sam nam pięknie odejdzie. Słupy będę robił z zapałek. Przyszykowałem pierwszą partię. Posmarowałem klejem zapałkę i przykleiłem. Powycinałem resztę płotu i tak powoli poprzyklejałem ze sobą. Nie powiem, bo trochę czasu trzeba na to poświęcić. No, oczywiście można też kupić gotowca. Jak już wszystko posklejałem, rozrobiłem farbę. A że akurat nie mam szarej, więc pomieszałem białą z czarną. Gdy już dobrałem kolor, wziąłem się za pierwsze malowanie. Po przeschnięciu pomalowałem drugi raz.
Powiększyłem otwory pod kabelki na oświetlenie. Ten warsztat chyba pamiętacie z poprzednich odcinków. Oczywiście go wyczyściłem, sprawdziłem, czy żarówki nie są poprzepalane. Zrobiłem przymiarkę, tak żeby nie przycinać płotu. Lepiej odsunąć lub przysunąć budynek. Płyty betonowe też są z kartonu i też kupione na giełdzie. Gdy wszystko było dopasowane, przyszedł czas na klej i klejenie. Po wyschnięciu farba. Oczywiście ja używam akrylowej. Co prawda mam problemy z doborem kolorów, no ale co poradzić. Farbę nakładam pędzelkiem i poprawiam małym wałeczkiem. Płot posklejałem ze sobą na wymiar. Gdy czekałem, aż klej wyschnie, zabrałem się za zrobienie furtki. Furtkę wyciąłem z pozostałych niewykorzystanych słupów, które zostały z zestawu, a które ja zamieniłem na zapałki, bo jak dla mnie były za cienkie. Następnie przyszedł czas na bramy wjazdowe, które też kupiłem za grosze, a samemu byłoby mi ciężko takie zrobić. Przygotowałem farbę, tym razem czerwoną, i pomalowałem furtkę i bramę.
Bramy wyschły, więc wróciłem do klejenia płotu. Przymierzyłem i kleiłem następne elementy płotu. Pod bramę podłożyłem kawałek kartki, tak żeby brama nie opierała się o betonowe płyty. I to samo zrobiłem z drugą stroną. Najpierw płot, potem brama i gotowe. Nałożyłem klej na te otwory w płytach i zasypałem cementem. Myślałem, że będzie super, a wyszło tak trochę średnio. Mogłem to zrobić tym piaskiem z tłucznia. Od zewnątrz wysypałem piasek, żeby zlikwidować szpary. Potem i tak przyjdzie na to trawka. Jeszcze formowanie pędzelkiem i zalanie klejem. Tu nie używałem wody, żeby mi płot ani płyty nie zamokły. Przymierzyłem budynek i zaznaczyłem sobie, gdzie mam zrobić otwory na instalację oświetleniową. Następnie przewierciłem otwory w płycie i przykleiłem. Obsypałem wkoło budynku piaskiem, żeby nie wyglądało, jakby budynek lewitował nad ziemią. Uformowałem pędzelkiem. Zrobiłem jeszcze dróżkę polną. Spryskałem wszystko wodą i zalałem klejem.
I oto efekt końcowy. Tu jeszcze oczywiście dojdą jakieś dodatki. Samochody, opony, może palety zrobię, ale to musi trochę zaczekać. Dzięki za oglądanie, a że jutro Wigilia, to życzę Wam zdrowych, wesołych świąt. I do następnego. Hej!